Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem Honda CBR F4i 2006 rocznik. Zarejestrowana, ubezpieczona w Polsce od paru lat, 30 tysięcy udokumentowanego przebiegu. Sprawdzić można sobie to w cepiku i widać po motocyklu, że motor nie jest zmęczony, nie jest zjeżdżony. Są ślady eksploatacji jakiejś drobnej przewrótki parkingowej, którą za chwilę Wam pokażę. No co tutaj więcej? Mogę zacząć. Żadnych zużyć tak naprawdę nie ma, dlatego widzę, że po tym motocyklu, że to motor nie jest uczochrany, nie jest jakiś wymęczony, wszystkie przełączniki, to wszystko czytelne, magnetki niepozjeżdżane, niepowycierane, zmieniona szyba na inną, czarną, fajnie się komponuje akurat w tym motocyklu. Co tutaj więcej? Opona z przodu jest zupełnie nowa, pan tak naprawdę chyba nie jeździł, czy kupił taką oponę, ciężko mi powiedzieć, ale już z taką oponą zupełnie nową do nas przyjechał. Tarcze na 30 tysięcy kilometrów naprawdę są fajne, klocki z przodu grube, nie mają żadnych, znaczy nie mają żadnych, są naprawdę takie, które jeszcze posłużą, jakieś 70 na pewno procent te klocki, jeżeli chodzi o grubość, mają. Tutaj jakieś obtarcie delikatne na elemencie naklejki dosłownie i jedziemy tutaj dalej. Pali na dotyk, pięknie chodzi, każda cebra pięknie chodzi, jedynie co może się odzywać w cebrach to napinacz łańcuszka rozrządu, tutaj się nie odzywa, tutaj jest totalna cisza, chodzi to wszystko tak jak powinno. Zużycia gum praktycznie nie istnieją, jakiś karbonowy dodatek, jeżeli w postaci błotnika z tyłu, delikatna jakaś tutaj widzicie wgnioteczka, to pewnie razem powiązane z tym na wydechu i takie delikatne tutaj, nie wiem czy to widać, nie, tutaj takie coś jest na końcówce wydechu tego motocykla. Druga strona, tu jest zapraweczka zrobiona na szósteczce, tu jest takie, widzicie, niechlujna zapraweczka, tak naprawdę naklejkę wystarczyło zmienić i tutaj jest ślad jakiejś tam ewidentnej naprawy. Myśmy już tego nie ingerowali. Motor naprawdę technicznie bez żadnych zastrzeżeń, wizualnie drobna wizualna jakaś tam zadrapania. Napęd nówka i pan mówi, że no nie jeżdżony wcale na tym napędzie, bo to jest temat założony kilka dni temu, kilkanaście dni powiedzmy temu. Zresztą nawet po naciągu widać, że jest noj. Opona z tyłu nie wiem jak jest rocznikowo, bo nie sprawdzałem, ale jest również bardzo, bardzo grubą oponą. Co tutaj więcej widzę? Zbiornik, żadnych tam wizualnych uszkodzeń nie ma, kanapa w oryginale. Oczywiście na motor istnieje możliwość sprzedania go w systemie ratalnym. Nasz kolega Roman, koleżanka Kamila przez telefon w ciągu dosłownie 5-10 minut załatwią dla Was ten system ratalny, o ile będziecie chcieli z niego skorzystać. Możliwość również wysyłki tego motocykla w dowolne miejsce w Polsce istnieje. Koszt transportu to około maksymalnie 700 zł. Za taki transport weźmie nasz kolega zaprzyjaźniony, który zajmuje się fachowo przewożeniem motocykli. Wtedy pobieramy zaliczkę, a motor zabezpieczamy i jedzie do Was. Oglądacie na miejscu, oceniacie i podejmujecie decyzję o chęci zakupu tego otóż pojazdu. Co tutaj więcej pokażę? No, działa, działa. Wszystko sprawne. Pompa się odzywa.
No i motor pięknie nam tutaj pracuje. Silniki są pancerne, a tym bardziej tutaj 30 tysięcy. Naprawdę znikomy przebieg na motocykl, nawet 20-letni. No to przebieg 30 tysięcy, ja zawsze mówię, że to jest przebieg motocykla pięcioletniego, no bo tak 4-5 tysięcy się powinno robić w sezonie. No tutaj ktoś przez 20 lat zrobił 30 tysięcy. Dlatego mówię, silnik pracuje wzorcowo. Macie oponę z przodu idealną, jak nowa, z tyłu naprawdę grubas, tarcze piękne, grube, napęd zmieniony, więc motor technicznie tylko wsiadać, jeździć. Wizualnie ma te parę mankamentów, które ja Wam tutaj przedstawiłem. Myślę, że to nie rzutuje na całość. Motocykl też nie będzie wystawiony za 16 tysięcy, tylko będzie wystawiony w cenie adekwatnej, że są te zadrapania. Natomiast mówię, technicznie zainwestował ktoś, bo mówię, opony liga, napęd liga w tym motocyklu, więc tutaj wsiadasz, jeździsz, jedziesz do domu i nic nie musisz się przejmować. Jedynie ta kwestia wizualna, jeżeli komuś to nie przeszkadza, jak najbardziej zapraszam do firmy Sylwmoto, do Iławy. Telefon do nas to 500 134 533. Oczywiście w ofercie mamy w takim samym malowaniu CBR-kę idealną, jest droższa na pewno, <laughs> od tej będzie różnica około 2,5 tysiąca złotych, to będzie różnicy między tamtą a tą, chociaż tamta ma troszeczkę większy przebieg, ale jest taka naprawdę pod każdym względem idealna. Myślę, że tutaj to i tak strzał w dziesiątkę, bo ci opony, tak jak ten motocykl, to już tutaj odpada jeden koszt, napęd to jest jakieś 800 z założeniem, to jest kolejny koszt, więc fajnie technicznie wsiadacie, jeździcie, eksploatujecie. Co więcej, motor dzisiaj pojawi się na Otomoto, jak i na OLX-ie. Na Otomoto będzie 35 bardzo szczegółowych zdjęć tego motocykla. Na OLX-ie tylko i wyłącznie 5, bo tyle nam ten OLX umożliwia. Pod filmikiem z lekkim opóźnieniem, z reguły 24-godzinnym, będzie wrzucony link do tego ogłoszenia. Możecie sobie tam sprawdzić, zobaczyć, wszystko obejrzeć. My mieścimy się w miejscowości Iława, jest to warmińsko-mazurskie województwo, więc zapraszam. Telefon to 500 134 533. No napęd nówka, nie wiem po co to sprawdzam, ale tak z przyzwyczajenia dotknąłem. Karbonowy jakiś tutaj błotniczek i to oryginał karbon widzę, że jest. Wszystko czyste, błyszczące. O, tu imbus jakiś leży. Pewnie ktoś nie zauważył, że wpadł tam imbusik. O, należy go wyjąć, powiedzmy. Dobra. No chodzi pięknie, słuchajcie. Chodzi pięknie, naprawdę. No, diabeł rogaty ten motor. Troszeczkę mu zdejmę obroty, bo tak ma na 1400 ustawione, tak z 1300. O, teraz powiedzmy, że idealnie te obroty ten motocykl ma. Tu jest śruba regulacji obrotów. Jeżeli ktoś będzie szukał, to tutaj mamy regulację obrotów. Także mówię, te wizualne takie mankamenty delikatne, myślę, że niczym nie przeszkadzają, a motocykl technicznie macie petardę, zarejestrowany, ubezpieczony, wsiadać, jechać, wracać do domu. Także zapraszam serdecznie do Iławy, 500 134 533, po ten ładny egzemplarz.
Pod względem technicznym perfekcyjny, pod względem wizualnym ładny, jak najbardziej zapraszam serdecznie. Iława 500 134 533. Chyba wszystko, co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Oczywiście motocykl, tak jak wspomniałem, zarejestrowany, ubezpieczony. Jeżeli chcecie kontakt do poprzedniego właściciela, nie stanowi to problemu. Podeślemy, damy, możecie z nim porozmawiać, on więcej coś powie na ten temat niż ja. Ja tylko to oceniam tak, co widzę, a raczej się na tej ocenie znam, bo zajmuję się tym, no powiedzmy, że już parę dobrych lat. Dobra, dzięki, zapraszam do firmy Sylwmoto, do Iławy. Cześć. W żadnym zakresie obrotów nie odzywa się ani napinacz, ani rozrząd, także tutaj naprawdę posłuży maszyna. Dzięki, pozdrawiam, cześć.